Dzisiaj dosyć skomplikowany odcinek dotyczący filtrów L T E i przy okazji zakłóceń L T E, które mamy w powietrzu. Będziemy się bawić bardzo profesjonalnymi miernikami. Będzie to miernik rover, będzie to nowa pro-, propozycja od Dipola, też dosyć droga i będą to, słuchajcie, dwa, może to nie są mierniki, to takie chyba analizatory bardziej, nie? Na tych analizatorach, moi drodzy, sprawdzimy sobie tłumienie czterech filtrów L T E. Jeden z nich to będzie filtr L T E osiemset, pozostałe trzy to będzie filtr, to będą filtry L T E siedemset. Wygenerujemy sobie, moi drodzy, taki sygnał siedemset megaherców i sprawdzimy sobie, jak filtry sobie radzą w paśmie przepuszczalnym sześćset pięćdziesiąt megaherców, w paśmie L T E siedemset ustalonym przez nas siedemset pięćdziesiąt megaherców i w paśmie L T E osiemset. Ja ustawiłem tam częstotliwość osiemset pięćdziesiąt megaherców.
Again, I just don't know. And I'm hoping I'll find a way to let go. So if you love me, how could you leave me so low? So will I feel it again? I just don't know. I just don't know.
Wiemy, że jesteśmy po refarmingu, nie? Zaczął być przeprowadzony refarming po to, aby zwolnić pasmo siedemset megaherców na poczet internetu pięć G. Tak jak widzicie na tabelce, do czterdziestego ósmego kanału mamy obecnie telewizję. Później od sześćset dziewięćdziesiąt cztery megaherce do siedemset dziewięćdziesiąt megaherców mamy internet L T E siedemset, znaczy my go jeszcze nie mamy, bo jeszcze tego internetu nie ma na tej częstotliwości. Pomimo tego, że na naszych telefonach jest ikonka pięć G, to jeszcze nie ma tego internetu siedemset megaherców na L T E siedemset na częstotliwości siedemset megaherców. I później mamy, później mamy internet, obecnie działający internet L T E osiemset. Dawniej, kiedyś, do sześćdziesiątego dziewiątego kanału, moi drodzy, nadawana była telewizja. Obecnie tylko do czterdziestego ósmego kału, kału, kanału. Pierwsze pytanie było najczęściej powtarzało się takie. Założyłem filtr L T E i nie mam połowy kanałów. Każdy filtr L T E, obojętnie czy jest na pasmo siedemset czy na osiemset megaherców, tłumi w paśmie przepuszczalnym. Mamy tak zwane straty wtrącenia. Jeżeli mamy słaby sygnał i założymy taki filtr L T E, załóżmy sygnał na poziomie trzydziestu ośmiu decybeli, gdzie dekoder jeszcze działa, to może być taka sytuacja, że zakładając taki filtr L T E, stracimy możliwość oglądania połowy kanałów, albo kanał zakłóceniowy będzie nam działał, a kanał, który wcześniej działał, przestanie nam działać, jakiś inny. Takie zakłócenia, jakie są widoczne na ekranie. Co to jest teraz?
Zakłócenie L T E, czy to jest nadajnik S F N, czy to jest słaby sygnał, czy to jest mocny sygnał, no nie wiemy tego, nie? Trzeba podłączyć analizator, jakiś spektrum, tak? Widmo, żebyśmy, żeby było widoczne i wtedy możemy sobie stwierdzić, co to jest i co na co wpływa, nie? To dosyć częsty przypadek i potem pojawiają się opinie, nie? A tam filtr jest do dupy, bo ja założyłem, w moim przypadku nie pomógł, albo pomógł słabo, nie? No, trzeba znaleźć przyczynę i wtedy zastosować odpowiednie rozwiązanie. Bo filtr to nie jest rozwiązanie na, na, na wszelkiego rodzaju zakłócenia, które widzimy na telewizorze, nie? Filtr L T E. L T E siedemset czy osiemset, jaki filtr zastosować? T F zero zero sześć czy T F zero zero pięć? To są filtry Terry, zresztą moje ulubione. Filtr T F zero zero sześć to jest filtr na, na tłumiący od siedemset dziewięćdziesiąt megaherców w górę i taki filtr powinien być, moi drodzy, już wycofany z sprzedaży na chwilę obecną, bo za chwileczkę będziemy mieli L T E siedemset i powinniśmy stosować filtry już, które tłumią od sześćset dziewięćdziesiąt cztery megaherców w górę. Także zero zero pięć jak najbardziej. Odpowiednik zero zero pięć to jest zero zero jeden, która będzie w dzisiejszych testach bez problemu. Lepiej dać antenę z filtrem niż filtr L T E zewnętrzny. <laughs> To powiem Wam, bawi za każdym razem jak czytam, nie? Testy anten tłumienności, anten pasywnych i aktywnych i przedwzmacniaczy dopuszkowych, przedwzmacniaczy rurkowych też zrobiłem, ale go jeszcze nie, nie, nie opublikowałem. Wykonałem i ogólnie od kwietnia zajmuję się tym wszystkim, tym, tym, tą całą tłumiennością tych anten i tych filtrów i moi drodzy, konkluzja jest jedna, nie można, na dzień dzisiejszy nie można porównywać filtra zewnętrznego podłączonego do danej anteny pasywnej z filtrem wbudowanym w tą antenę. Jeżeli są różnice, to są niewielkie. Anteny nowoczesnej D V B T dwa z anteną starą, tak jak na przykład tutaj taką. Filtr zewnętrzny to jest filtr zewnętrzny, tłumienie jest dosyć mocne.
W antenach pasywnych jest bardzo mała różnica, jeżeli chodzi o przenikanie sygnałów niepożądanych. I producent moim zdaniem, jeżeli deklaruje obecność filtra wewnątrz anteny, powinien określić jego tłumienie, tak samo jak w przypadku filtra zewnętrznego, gdzie jest to po prostu opisane. Jeżeli chodzi o przedwzmacniacze wbudowane w anteny aktywne, widać tutaj już różnicę pomiędzy przedwzmacniaczem pełnozakresowym a przedwzmacniaczem z ograniczeniem L T E na korzyść przenikania tych sygnałów niepożądanych. Tak samo ma się sprawa, jeżeli chodzi o przedwzmacniacze rurkowe. Tam też, moi drodzy, widać różnicę w pełnozakresowym przedwzmacniaczu i w takim z ograniczeniem L T E.
Czy można zapobiegawczo zamontować filtr L T E? Czy można by było zamontować go zapobiegawczo? Mamy dużo siły sygnału. Nie przeszkadza, nie pomoże, nie, nie przeszkodzi, jak to się mówi. Nie? Można by było to zrobić, ale trzeba mieć świadomość, że filtr L T E swoją obecnością ingerujemy w instalację i już parametry na gniazdko odbiorcze mogą ulec zmianie, nie? O, o ileś decybeli, które filtr tłumi w paśmie przenoszenia. Nie? Trzeba mieć tego, tego, moi drodzy, świadomość. Zakłócenia L T E oraz S F N, jak to odróżnić? <laughs> Odróżnić się tego nie da bez miernika. Zakłócenie S F N i zakłócenie L T E może być taka sytuacja, że będziemy mieli zakłócony mux trzeci, na przykład na kanale dwudziestym siódmym.
I jest to często mylone z zakłóceniem S F N, który jest, który jest zakłóceniem na nadajniku regionalnym, czyli muxie trzecim. Miałem przypadki, miałem przypadki harmonicznych L T E, które wpływały bezpośrednio na kanał tylko dwudziesty siódmy, na przykład z anteny, z instalacji ze wzmacniaczem pełnozakresowym, to miałem taki przypadek. Wygląda to, moi drodzy, bardzo podobnie jak zakłócenie S F N i zakłócenie internetowe. Bardzo to podobnie wygląda na ekranie telewizora, nie?
Mam zakłócenia na niskim muxie, czy mogą być spowodowane internetem L T E? Mogą być. Przed chwilą o tym powiedziałem. Zakłócenia internetowe L T E niekoniecznie są związane z zakłóceniami na wysokich multiplexach. Nam się wydaje, że internet jest wysoko, to zakłócenia muszą być wysoko. No, tak nie jest.
W Polsce na dzień dzisiejszy nie ma jeszcze, moi drodzy, transmisji internetu L T E siedemset. Natomiast u naszych sąsiadów w Czechach taka transmisja jest już od dłuższego czasu. Dzięki uprzejmości Filipa możemy podpatrzeć sobie, sobie spektrum z miernika Planar właśnie dotyczące tego L T E siedemset. Jak wspominałem wcześniej, dawniej sygnał nadawany był w pełnym paśmie do sześćdziesiątego dziewiątego kanału. Obecnie sygnał telewizyjny nadawany jest do czterdziestego ósmego kanału, tam gdzie kończy się ta zielona kreska. Od czterdziestego dziewiątego w górę, czerwona kreska, od częstotliwości sześćset dziewięćdziesiąt cztery megaherce do siedemset dziewięćdziesiąt megaherców, czyli do sześćdziesiątego kanału. W Czechach mamy właśnie transmisję L T E siedemset. Transmisja B T S realizowana jest na częstotliwościach siedemset pięćdziesiąt osiem, siedemset osiemdziesiąt osiem i właśnie w tych częstotliwościach dobrze by było mieć te maksymalne nasze tłumienie. Uplink, czyli nadawanie, realizowane jest na częstotliwościach siedemset trzy do siedemset trzydzieści trzy megaherców. Duże tłumienie nie jest tutaj aż tak mocno wymagane. Jak dopasujemy sobie tabelkę L T E siedemset, tą czeską tabelkę, względem częstotliwości, możemy zauważyć bardzo wysokie wskazania górek szumowych transmisji B T S L T E siedemset. No i w końcu nasza tabelka, cztery pozycje od lewej strony, cztery testowane filtry, następnie informacja zakres zaporowy filtra, czyli częstotliwości, które filtr ma wytłumiać. Następnie mamy informację, na jakie pasmo L T E przeznaczony jest filtr. I tu trzeba pamiętać, że filtry L T E osiemset nie mają tłumienia na paśmie L T E siedemset, natomiast filtry L T E siedemset mają tłumienie transmisji L T E siedemset, jak i L T E osiemset. Mamy jeszcze coś takiego jak straty elementów układu pomiarowego. Są to straty na złączach, na kablowaniu i dodatkowo na transformatorach impedancji, na takich urządzeniach, które musimy zamontować do naszych mierników, ponieważ są one na pięćdziesiąt ohmów, a filtry są na siedemdziesiąt pięć ohmów. Natomiast same transformatory użyczyła mi firma KABEL-TECHNIKA, za co bardzo serdecznie dziękuję.
W Polsce nie mamy jeszcze L T E siedemset, ale my możemy sztucznie wygenerować taki próbny sygnał na wybranej częstotliwości, wykorzystując analizator anritsu S czterysta dwanaście E, który posiada generator. Podłączając jako odbiornik drugi analizator S trzysta trzydzieści dwa E, jesteśmy w stanie sprawdzić różnicę w sygnale generowanym przez ten pierwszy miernik na drugim mierniku i dokładnie wyliczyć tłumienie filtra na danej przez nas zadanej częstotliwości. Pierwszy filtr najtańszy, dwadzieścia złotych. Producent podaje zakres tłumienia L T E osiemset, często z dopiskiem cztery G. Niestety brak wartości tłumienia w paśmie zaporowym. Nie wiemy, jak naprawdę ten tłumik tłumi oraz brak wartości tłumienia w paśmie przepustowym. No to lecimy z pomiarem. Pierwszy marker sześćset pięćdziesiąt megaherców, poziom sygnału na wyjściu mamy zero decybeli, poziom na odbiorniku za filtrem, za układem pomiarowym minus czternaście decybeli. Odejmując straty, otrzymujemy tłumienie filtra w paśmie przepuszczalnym, przepustowym, to jest minus jeden przecinek sześć decybeli. Kolejny marker to jest siedemset pięćdziesiąt megaherców, pasmo internetu L T E siedemset, poziom sygnału jest cały czas ten sam, zero decybeli, na odbiorniku wartość minus piętnaście decybeli. I znowu odejmując straty elementów pomiarowych, testowany filtr ma tłumienie tylko dwa przecinek sześć decybeli. Jak taki L T E siedemset się pojawi i będziemy mieli taki filtr, to nie będziemy mieli w ogóle tłumienia. Trzeci marker osiemset pięćdziesiąt megaherców, pasmo L T E osiemset, poziom sygnału jest cały czas ten sam, zero decybeli, tłumienie prawie osiemdziesiąt pięć decybeli, to już całkiem sporo. Odejmując straty elementów pomiarowych, otrzymujemy tłumienie filtra w paśmie L T E osiemset wynoszące prawie siedemdziesiąt trzy decybeli. Po tanim filtrze L T E zaglądamy dalej i zatrzymujemy się na kwocie niecałych sześćdziesięciu złotych. Filtr telmor F A R czterdzieści osiem. Nie mamy tutaj wykresu charakterystyki filtra, za to mamy, producent podaje nam tłumienie w paśmie przepustowym, które wynosi do czterech decybeli oraz tłumienie zaporowe dla wybranych częstotliwości, nie mniejsze niż. Filtr od siedmiuset dwudziestu pięciu megaherców powinien tłumić nie mniej niż trzydzieści decybeli. Tłumienie sięga aż do częstotliwości dwa tysiące czterysta megaherców. To dokonajmy pomiaru. Te same częstotliwości. Pierwszy marker sześćset pięćdziesiąt megaherców. Tłumienie wyszło nam prawie piętnaście decybeli. Po odliczeniu strat elementów pomiarowych otrzymujemy dwa przecinek trzy decybeli. Producent deklaruje tłumienie w paśmie przepustowym mniej niż cztery decybele.
Drugi marker, sygnał L T E siedemset, tłumienie wyszło nam prawie minus czterdzieści trzy decybele i znów po odliczeniu strat mamy wymia-, wynik trzydziestu decybeli. Według karty producenta tłumienie trzydziestu decybeli powinno pojawić się po przekroczeniu częstotliwości siedmiuset dwudziestu pięciu megaherców. Trzeci marker, sygnał L T E osiemset, tłumienie wyszło nam prawie minus pięćdziesiąt pięć decybeli. Po odliczeniu strat układu pomiarowego wyszło nam prawie czterdzieści dwa. Producent deklaruje dla tej częstotliwości tłumienie nie mniej niż trzydzieści decybeli. Filtra, którego tu zdecydowanie zabrakło, to F T E pięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt. Według producenta tłumienie o wartości pięćdziesiąt decybeli zaczyna się już od częstotliwości siedmiuset dwudziestu megaherców. I moi drodzy, dochodzimy do kwoty prawie stu złotych. sto złotych za filtr, gdzie można kupić za to na Allegro dwie anteny naziemne, niby z filtrem. Słuchajcie, producent, e, załącza wykres, taki szczegółowy wykres tłumienia takiego filtra. Ja też taki wykres mogę zrobić, e, analizatorem anritsu. Idealny filtr, moi drodzy, to taki, który nic nie tłumi w paśmie przepustowym oraz maksymalnie i od razu tłumi w paśmie zaporowym. Takich filtrów niestety nie ma. Jak widać na charakterystyce, producent deklaruje dość duże tłumienie, bo to sześćdziesiąt decybeli już przy siedmiuset osiemnastu megahercach. Przy siedmiuset trzydziestu trzech wartość wzrasta do sześćdziesięciu sześciu, a przy ośmiuset sześćdziesięciu dwóch tłumienie wynosi aż siedemdziesiąt pięć decybeli. Pierwszy marker sześćset pięćdziesiąt megaherców, pasmo przepustowe, wynik prawie minus szesnaście D B M, co daje dwa przecinek sześć D B M. Według producenta powinno być mniej niż trzy i pół decybela w paśmie przepustowym. Drugi marker, moi drodzy, to siedemset pięćdziesiąt megaherców L T siedemset. Wynik, który nam wyszedł, to minus siedemdziesiąt cztery D B M. Finalnie po przeliczeniu daje nam to sześćdziesiąt D B M, co pokrywa się mniej więcej z deklaracją producenta. Trzeci marker L T osiemset, wynik doszedł nam prawie do minus dziewięćdziesięciu dwóch D B M, to już naprawdę dosyć spore tłumienie. Po odliczeniu strat otrzymujemy prawie osiemdziesiąt decybeli tłumienia dla częstotliwości naszej zadanej osiemset pięćdziesiąt megaherców. Ostatni testowany filtr, moi drodzy, nie ma ceny, bo jest to nowość od Xmuxa. Natomiast mamy wykres takiego filtra i jest on bardzo podobny do tego poprzedniego firmy Terry. Z tym, że tu widać nacisk na maksymalne tłumienie dla częstotliwości siedmiuset dwudziestu dziewięciu megaherców, które według wykresu ma wynieść osiemdziesiąt sześć decybeli. Przy ośmiuset megahercach widać, że kreska na wykresie się podnosi i tłumienie lekko się zmniejsza dla wyższych częstotliwości. I czwarty, ostatni raz, pierwszy marker, pasmo przepustowe, wynik, który nam wyszedł prawie minus piętnaście D B M. Po odliczeniu strat daje nam to jeden przecinek cztery D B M. Dla sześćset czterdzieści cztery megaherców według tabelki wartość ta oscyluje w okolicach zero przecinek osiem decybela.
Drugi marker L T E siedemset, częstotliwość siedemset pięćdziesiąt megaherców, wynik prawie minus osiemdziesiąt cztery decybele. Po przeliczeniu mamy siedemdziesiąt decybelów, wartość maksymalnego tłumienia znajduje się troszeczkę wcześniej, czyli przy siedmiuset dwudziestu dziewięciu megahercach, dlatego nie wyszło te osiemdziesiąt pięć, tylko siedemdziesiąt. Trzeci marker L T E osiemset, częstotliwość osiemset pięćdziesiąt megaherców, wynik minus osiemdziesiąt sześć decybelów. Po odjęciu strat wyszło nam siedemdziesiąt trzy decybele. Być może nie trafiłem akurat z tymi częstotliwościami, mo-, może trzeba było, mm, sprawdzić częstotliwość sześćset dziewięćdziesiąt cztery na przykład, to jest taka graniczna częstotliwość, jak te filtry w tej danej częstotliwości tłumią. Moi drodzy, to jest temat, y, na kolejny odcinek, być może przyszłościowo. Jeżeli chodzi o L T siedemset, y, ze źródeł, z przecieków, y, które otrzymałem od jednego z Was, y, no przyszły rok powiedzmy jeszcze mamy spokój. Ale to jest tak, jak teraz sobie rozmawiamy, nie? Powiem Wam tylko jedną rzecz, jeżeli L T siedemset ruszy z pełną parą, tak jak, y, w Czechach, no to będziemy mieli...
Houston, we have a problem.
Przenosimy się na dach poznańskiej kamienicy, gdzie przetestujemy sobie kolejny raz filtry L T E, ale tym razem ze wzmacniaczem takim pełnozakresowym, pracującym do sześćdziesiątego dziewiątego kanału. Niestety, który nadal jest sprzedawany przez sprzedawców i nadal jest kupowany przez nieświadomych klientów. Z testy przedwzmacniaczy rurkowych, które przeprowadziłem wcześniej, nie publikowałem tego filmu, to tego typu pełnozakresowe przedwzmacniacze pracujące aż do sześćdziesiątego dziewiątego kanału to w obecnym czasie bardzo zły wybór i o wyniki poziomów L T E w okolicy stu decybeli nie jest naprawdę trudno. Przy tak wysokich wartościach L T E dochodzi do przesterowania i o odbiorze telewizji możemy sobie jedynie pomarzyć.
Terra masztówka, Telmor, F A R i Xmux, nie? Urządzenie pomiarowe mamy już wysterowane. Zobaczcie, jaka fajna jest widoczność na tym mierniku. Dzięki temu, że jest czarno-biały po prostu ekran, to jak fajnie widać, nie? I widać, że mamy, yy, dochodzą nam wskazania internetu do stu dziesięciu decybeli. W związku z powyższym, że internet nie jest stały, ta wartość nie jest stała, to weźmy sobie, zróbmy max holda. I teraz będziemy mieli pokazane maksymalne wskazania internetu, jakie miernik zarejestruje. Jak widać, miernik rejestruje sto dziesięć maksymalnych wskazań niepożądanych sygnałów. A że będziemy sobie po kolei podłączać filtry i będziemy sobie sprawdzać, ile nam opadnie z tych wskazań. Moi drodzy, pierwszy filtr to jest Telmora S A W i jak widać, moi drodzy,
Górka szumowa ze stu dziesięciu decybeli oscyluje nam teraz między siedemdziesiąt a osiemdziesiąt decybeli.
Teraz, moi drodzy, tłumik Xmuxa. Sytuacja analogiczna. Sygnał nam zszedł ze stu dziesięciu, też w okolicach powiedzmy siedemdziesięciu pięciu decybeli. Teraz, moi drodzy, jest podłączony masztowy Terry. I to samo górka szumowa ze stu dziesięciu oscyluje w okolicach siedemdziesięciu pięciu decybeli. To jeszcze raz taka sama sytuacja. No tu trochę widoczność gorsza, poziomy sto dziesięć decybeli i po kolei zakładamy tłumiki. F A R czterdzieści osiem podłączony. Musimy sobie, moi drodzy, obniżyć wartości, bo nam troszkę zeszło na dół. siedemdziesiąt decybeli. Tu mamy filtr Xmuxa, moi drodzy. Xmux ma trochę większe tłumienie. Ja już to wiem. Faktycznie mamy tłumienie dochodzące nam do pięćdziesięciu decybeli, nie? Terra to jest, moi drodzy, najdroższy filtr L T E. No i widać, że ma jeszcze większe tłumienie. Musimy sobie zejść naszą skalą jeszcze mniej, żeby sobie zobaczyć, gdzie tam to się kończy, nie? Zobaczcie sobie. czterdzieści pięć decybeli, nie? Wyłączamy, moi drodzy, zasilanie. Podłączamy antenę po prostu pasywnie, nie? Pasywnie do... Mhm. Kurwa, plastik pęka, tej, a ta antena ma... <laughs> Normalnie dramat, nie? Zwykła pasywna antena. I zobaczcie, na pasywnej antenie mamy, moi drodzy, przenikanie, przenikanie internetu L T E na poziomie osiemdziesięciu decybeli, nie? Czyli ten, ten wzmacniacz rurkowy nam po prostu podbił o trzydzieści decybeli poziomu L T E. Nie, miernik, yy, na samej antenie mamy osiemdziesiąt pięć decybeli, nie? Dlatego, że tu jest B T S.
W tym miejscu odbiorczym musimy podnieść antenę jak najwyżej. Robię małego takiego świątecznego gratisa. Zakładam jakiś tam maszt z demontażu oraz zakładam antenę dipola od Corolla, którą miałem przekazać komuś na święta i właśnie tutaj ci starsi państwo dostali taki prezent. Moi drodzy, antena jest combo, antena pasywna i też sprawdzimy sobie za chwileczkę, jakie generuje wartości sygnałów niepożądanych w tym miejscu. Oczywiście mamy na uwadze to, iż antena jest o kilka metrów wyżej zamontowana niż nasz testowany poprzednik. Moi drodzy, w tym miejscu odbiorczym antena wygenerowała wartości niepożądane siedemdziesiąt pięć osiemdziesiąt decybeli tego internetu L T E osiemset.
W związku z tym, że mamy tutaj bardzo stary kabel i on bardzo dużo tłumi, musiałem zastosować przedwzmacniacz dopuszkowy. Zastosowałem H F O pięć G. Testowaliśmy te przedwzmacniacze. Wtedy na moim dachu wypadł rewelacyjnie, porównując go ze z tymi wzmacniaczami pełnozakresowymi. I tutaj, moi drodzy, jest podobnie. Kontrolując wartości niepożądane, zobaczcie, jak nisko jest internet L T E osiemset przy użyciu przedwzmacniacza. Z poznańskiego dachu przenosimy się na dach w miejscowości Oborniki. To akurat fragment odcinka, który pojawi się już w nowym roku. Nasz pacjent to antena Televesha model V plus, czyli ten najnowszy z bypassem. Bez zasilania przedwzmacniacz nie działa i antena jest w trybie pasywnym. Po włączeniu zasilania uruchamia się przedwzmacniacz wewnątrz anteny. Według producenta antena posiada filtr z tłumieniem w pasmach wyższych niż kanał czterdzieści osiem, który nie wpływa na płaskość charakterystyki częstotliwościowej pasma przepustowego dwadzieścia jeden czterdzieści osiem.
Internet. siedem dych. Włączamy zasilanie. dziewięćdziesiąt pięć decybeli.
Moi drodzy, antena V plus Mix łączy w sobie dwie anteny do odbioru U H F i V H F. Część U H F to antena o konstrukcji typu V, złożona z dwóch jagi nałożonych w pionie i w fazie. I teraz według jednego z Was chodziło o to, żeby maksymalnie złożyć te dwa nośniki, na których znajdują się dyrektory, bo wtedy według jednego z Was zaczyna działać filtr L T E wbudowany w tej antenie. Jednak jak porównamy sobie antenę z rozłożonymi nośnikami z dyrektorami i ze złożonymi maksymalnie, no sorry, panie i panowie, ja różnicy nie widzę.
Zakładamy fara. Z dziewięćdziesięciu pięciu do pięćdziesięciu pięciu. I na terze ale więcej wytłumione, widzicie?
Wielu z Was też pytało o antenę Televesha dinową. Jak wygląda w praktyce skuteczność ograniczenia L T E, które zamontowane jest wewnątrz tej anteny? Moi drodzy, nie miałem do porównania tej anteny z inną anteną, natomiast pasywnie w tym dokładnie miejscu odbiorczym przenikanie sygnałów niepożądanych jest bardzo znikome. Po uruchomieniu anteny w trybie aktywnym wartości internetu oscylują w okolicy sześćdziesięciu pięciu, czasami do siedemdziesięciu decybeli dochodzą.
Moi drodzy, na koniec porównanie jeszcze trzech anten pasywnych. Zaczynamy od najgorszej anteny z naszej tabelki z testów L T E. Przenosimy się do miejscowości Cerekwica. Na spektrum górka szumowa L T E osiemset styka się z linią poziomu siedemdziesięciu decybeli, więc przyjmujemy tą wartość za wartość maksymalną. siedemdziesiąt decybeli przenikania poziomu niepożądanych sygnałów L T E osiemset. Druga antena porównawcza to X M U X dwadzieścia Y, wyprodukowany przez firmę Buro. I tutaj tak samo zaglądamy na spektrum. Górka szumowa L T E osiemset również styka się z linią poziomu siedemdziesięciu decybeli poziomów niepożądanych L T E osiemset. Trzecia antena porównawcza, o którą pytaliście, telmor T dwadzieścia, antena bardzo podobna do poprzedniej anteny X M U X dwadzieścia Y. W tej antenie dyrektory są od spodu dodatkowo przynitowane do nośnika, a sam symetryzator jest ukryty wewnątrz niebieskiego plastiku. Jak zaobserwujemy na wartościach spektrum, maksymalne wartości górki szumowej L T osiemset dochodzą nam do prawie siedemdziesięciu decybeli, o tak między sześćdziesiąt pięć a siedemdziesiąt skoki. Można wygrać, moi drodzy, miernik Satlinka W S sześćdziesiąt dziewięć trzydzieści trzy. To jest egzemplarz, na którym ja dziesięć lat temu zaczynałem przygodę z instalacjami. Może ktoś akurat teraz z Was chciałby zacząć przygodę z instalacjami satelitarnymi, nie ma w ogóle miernika albo ma jakiś tam wskaźnikopodobną rzecz, no to takie urządzenie, ja wiem, że to nie jest super profesjonalny sprzęt, ale na początek myślę, że bardzo fajna sprawa. Miernik jest w perfekcyjnym, idealnym stanie, moi drodzy. O każdy sprzęt, który posiadam, ja osobiście dbam. Czy to sprzęt kosztuje dwieście złotych, czy kosztuje dziesięć tysięcy złotych, czy sto tysięcy złotych, to nie ma znaczenia. Folia na wyświetlaczu oryginalna, sprzęt jest sprawny, bateria jest nówka, cewka z device'a jest zamieniona, także macie no praktycznie nowy sprzęt, jakbyście go, moi drodzy, z pudełka wyciągnęli. A propos pudełka, to gdzieś tam znajdę. Także co, w komentarzu wystarczy napisać konkurs miernik i zwycięży ta osoba, która będzie miała jak najwięcej łapek pod komentarzem, który napiszę pod tym filmem. Także wy, moi drodzy widzowie, decydujecie o tym, komu taki miernik mam przekazać, żeby nie było, wiecie, że to jakaś ustawka, że jakaś ściema. Z miernika już nie korzystam, miernik leży i tak w szafie, słuchajcie, jest to taka, trzymam go bardziej z sentymentu, nie? Kupowałem go w A W Handel, nie? Także dwa tysiące czternasty bodajże rok, nie? Gdzieś, gdzieś mam paragon. No, także prawie dziesięć lat.
'Cause when the daylight comes, I still lose. Comes, I still lose. So